Stany Zjednoczone prowadzą politykę nie tyle izolacjonistyczną, ale rezygnują za prezydentury Trumpa z polityki multilateralnej na rzecz bilateralnej, tak? Czyli nie stawiają na instytucje i na organizacje międzynarodowe, ale na załatwianie spraw i interesów Stanów Zjednoczonych metodą no nie tyle siły, ale siły gospodarczej i siły strategicznej. Organizacje międzynarodowe, wydaje mi się, że zdaniem prezydenta Trumpa się wyczerpały. Światowa Organizacja Zdrowia, WHO, szczególnie w czasie pandemii, wystąpienia sekretarza generalnego były poddawane były nie tylko kwestionowane, ale także wpłynęły na odbiór całej organizacji. Dlatego, że w pierwszej fazie kryzysu pandemicznego sekretarz generalny WHO, Światowej Organizacji Zdrowia, twierdził, że Chiny postępują transparentnie i przejrzyście, podczas gdy prawda była zupełnie inna. Ponadto Chiny zręcznie wykorzystywały swoje wpływy w grupach państw południa G77 i w BRICS-ie do tworzenia nie tylko inicjatyw, ale koalicji w samym WHO, w zgromadzeniu WHO, by blokować czy też torpedować projekty wysuwane przez Europę.